Panie kierowco, jakie światła używamy w dniu dzisiejszym?
Gdyby ten mężczyzna miał w aucie zamontowane CB radio, dowiedziałby się wielu ciekawych rzeczy na swój temat.
Panie kierowco, którym pasem ruchu jeździmy?
Takim, który będzie wolny.
Nie, panie kierowco, jeździmy prawym pasem. Lewy pas służy do wyprzedzania. Wyprzedzamy samochód, chowamy się za następny pojazd. Panie kierowco,
Za długo jechałem prawym pasem, to lewy pasem.
Kierowcy często albo zapominają, albo nie chcą pamiętać, że w Polsce obowiązuje ruch prawostronny i teraz za swoją niewiedzę mężczyzna będzie musiał zapłacić. Do jego konta będą też dopisane punkty karne.
Nie macie to taka moja niewiedza, nieświadomość.
ma pan uprawnienia? A ma pan je od roku 2002.
Jeszcze taką taryfę ulgową.
Jest ulgowo, ponieważ jest za jazdę lewym pasem jest do 500 zł.
Żartuję.
Tak. Mogę panu pokazać w taryfikatorze.
Pokręciło się w głowie tym taryfikatorze.
Co nieco pokręciło się też kierowcy, który nie wie, na jakich światłach powinien jeździć w taką pogodę.
No mam automatyczny, kurczę. Przyznam szczerze, że dopiero wziąłem samochód
A panie kierowco,
W ogóle pana z tyłu nie widać, tak?
Jak?
Jedzie pan tylko w światłach z przodu, tylko na tych LEDach, a z tyłu w ogóle...
w ogóle pan nie ma świateł włączonych.
Wziąłem samochód, który lepszy w trasę i widać nie umiem go obsługiwać. Znaczy nie wiedziałem, że mi się nie świecą światła, naprawdę. Gdybym wiedział, to w moim, no to ja mam tak, że się palą na stałe.
Jeżeli nie jest pan pewien do pojazdu, no to powinno się przed podróżą obejść, tak? Czy...
Są wszystkie światła
Tak robię te pojazdy, że wsiadam i jadę, a tu się okazuje, że wsiadam i nie jadę.
Niech mi pan uwierzy, że auto nigdy nie będzie myślało za człowieka.
Koniec świata.
Jednak zanim świat się skończy, będzie mandat. Tym razem to 200 zł i 2 punkty karne.
Jeszcze to, co trzyma pan w ręku, proponowałbym nie używać. Bo obytrzecie.
Policjanci jadą dalej i po chwili zatrzymują kolejnego kierowcę, który zapomniał, że nie zawsze powinno się jeździć na światłach drogowych.
Panie kierowco, jakie światła używamy w dniu dzisiejszym? Warunki pogodowe są takie, jakie są i trzeba...
Nie, no nie zauważyłem, no co.
Byłem przekonany, że to z automatu się zapala.
Też trzeba uważać, panie kierowco, jakie są z automatu, ponieważ przy niektórych warunkach pogodowych te automaty też nie załączają świateł, tylko przełączają się na światło do jazdy
dziennej.
Jasne jest też to, że mężczyzna dostaje mandat. A policjanci po chwili zatrzymują kolejnego kierowcę, tym razem jest to Kanadyjczyk o polskich korzeniach.
Bo Masz
To Nie wiem, jak to się to...
W prawo, o, zgadza się.
Kierowca ma sporo szczęścia, ponieważ policjanci postanawiają, że nie wystawią mu żadnego mandatu.
Szerokiej drogi. Pouczenie dzisiaj.
Dziękuję. Ja myślałem, że to w Kanadzie jak idziesz do samochody, to automatycznie.
No ale światła tylko z przodu były, bo były do jazdy dziennej się włączyły.
Włączyły.
Samochody tylko nie z tyłu.
A
I z tyłu, a jak jest mgła spod kół, z tej wody, to nie widać pana z tyłu.
Następny kierowca zatrzymany przez funkcjonariuszy to z kolei Słowak.
Co się stało?
Bez świateł.
Jest ja.
Zgadza się.
Nie wiedział, że proszę pana.
Jednak to nie jedyny problem mężczyzny.
Jest popękane jedna, jak i druga strona. U nas się takim pojazdem nie można poruszać, tak? W naszym kraju.
No co zrobię, proszę?
No trzeba pojazd specjalistyczny, tak? Czyli laweta, albo naprawić serwis, wymienić lampy, tak?
I można jechać. Tam dam taką paskę.
A to nie można u nas. Ma być całe. Tak jak fabryka wypuściła samochód, tak ma wszystko być.
Stary samochód, proszę pana, to ma 16 lat, ma ten samochód, to nie nowy.
No ale musi być sprawny, tak?
To, że stary musi być sprawny.
Za jazdę na światłach drogowych policjanci postanawiają ukarać go najniższym z możliwych mandatów.
Z mojej strony wszystko, do widzenia. A my sobie poradzi pan, tak?
Sobie.
Dobrze. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
A policjanci jadą dalej.
Ważniejsze, żeby był petent zadowolony.
Nagrałeś pirata drogowego? Zarejestrowałeś interesującą sytuację na drodze. Podziel się nią z innymi. Na wasze maile czekamy pod adresem nadrogach@grupaonet.pl.